Apokalipsa dzień po dniu. Brak odpoczynku. A dym ich katuszy na wieki wieków się wznosi i nie mają odpoczynku we dnie ani w nocy czciciele bestii i jej obrazu. I ten, kto bierze znamię jej imienia. Apokalipsa, rozdział 14, wiersz 11. Zanim przejdziesz dalej w dzisiejszym studium, przeczytaj z modlitwą Księgę Wyjścia, rozdział 20 i wiersze od 8 do 11. Ci, którzy oddają cześć bestii, otrzymując w ten sposób jej znamię, nie mają odpoczynku, ponieważ dosłownie nie odpoczywają siódmego dnia zgodnie z czwartym przykazaniem Bożym. Oddają cześć w fałszywy szabat ustanowiony przez bestię, czyli w powszechnie dziś święconą niedzielę. Koncepcja odpoczynku w szabat sięga jednak znacznie głębiej. Poznaliśmy już powody, dla których powinniśmy przestrzegać tego dnia, a są one oparte na tym, kim jest Bóg. Przykazanie mówi nam dalej, że powinniśmy odpoczywać po prostu dlatego, że Bóg również tak uczynił. Kto bowiem wszedł do Jego odpoczynku, odpocznie po swych czynach, jak Bóg po swoich. Hebrajczyków 4:10. Zapis o stworzeniu mówi: wtedy Bóg pobłogosławił ów siódmy dzień i uczynił go świętym. W tym bowiem dniu odpoczął po całej swej pracy, którą wykonał, stwarzając. Rodzaju 2:3. W ten sposób ustanowił bardzo ważną zasadę, która przedstawia Jezusa nie jako przykład tego, kim nigdy nie możemy być, ale jako przykład tego, kim On pragnie, abyśmy się stali. Jak możemy stać się podobni do Jezusa? Jak mówi list do Hebrajczyków, musimy zaprzestać wykonywania naszych własnych uczynków. One nas nie zbawią, ponieważ nie mogą tego zrobić. Jesteśmy zbawieni tylko przez łaskę dzięki wierze w Chrystusa. Efezjan 2:8. Jezus jest naszym Stwórcą. Zobacz, Jan 1, 1-3, Kolosan 1:16, Hebrajczyków 1:2. On stwarza przez swoje słowo. Psalm 33, 6 i 9. Jezus obiecuje również przemienić nas przez swoje słowo. Nadam prawa moje w ich sercach, także w myśli ich je wypiszę. Hebrajczyków 10:16. W ten sposób stajemy się podobni do Jezusa. Przyjmijcie w duchu łagodności zaszczepione w was słowo, które ma moc zbawić dusze wasze. Jakub 1:21. Krótko mówiąc, to Jezus dokonuje w nas tego dzieła. Skoro ci, którzy odpoczywają w Chrystusie, są zbawieni dzięki Jego łasce, wynika z tego, że odwrotnie dzieje się w przypadku tych, którzy w Nim nie odpoczywają. Bestia i jej obraz promują religię ustanowioną przez człowieka, z prawami stworzonymi przez człowieka i bogami również stworzonymi przez człowieka.
Ta fałszywa koncepcja zbawienia przez odstępcze uczynki nie zbawi nikogo, kto w nią wierzy, gdyż z założenia jest martwa. Połączmy się z naszym Bogiem w krótkiej modlitwie. Panie Szabatu, pomóż mi teraz przez wiarę wejść do Twojego odpoczynku. Obym nie dał się zwieść fałszywemu odpoczynkowi bestii. Do dalszego studiowania Księga Powtórzonego Prawa, rozdział 5, wiersze od 12 do 15 oraz rozdział 28, wiersze od 64 do 67. Ewangelia Mateusza, rozdział 11, wiersz 28.